Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim, Liska z tej strony Hades i witam w kolejnym odcinku z Clash Royale, moi kochani. E, witam was serdecznie, byłem już na prawie, no już, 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 już grałem, powiem wam, na e, arenie dziesiątej, nie? Już ją prawie wbiję, słuchajcie, w ogóle co dzisiaj robimy? Legendary Chest za pięćset gemów jest do kupienia, więc warto byłoby z tego skorzystać. Prócz czego mamy challenge, który się chyba skończył. Aha, bo jest teraz dwa versus dwa draft challenge. I co jest do wygrania? A, gold chest, tysiąc golda, dziesięć ten, pięć tysięcy. Okej, warto byłoby spróbować, ale może nie tym razem. Witam mój serdeczny klan, w którym gra dziewięć osób. E, no i w sumie otworzymy sobie złotą skrzynkę na początek. Myślę, że to e, będzie bardzo fajny pomysł. No i bez zbędnego gadania zaczynamy grę battle naszym standardowym, uwielbianym przez was dekiem, przeze mnie dekiem. W ogóle nie wiem, jakie wyniki zrobiliście pod ostatnim odcinkiem, ponieważ e, tamten odcinek, kiedy będę to, inaczej, kiedy to nagrałem, to tamten odcinek będzie publikowany dopiero, e, więc tak za bardzo e, nie mam pojęcia. E, dobra, to ty to tam sobie możesz tam pójść. E, o kurde. O kurde, czekajcie, dobra. E, wstawiam tutaj w ten sposób. E, było bardzo ryzykowne i właśnie to było bardzo ryzykowne, nie? Niestety to było zbyt ryzykowne. E, I chyba, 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 chyba tak troszeczkę, e, no straciłem e, wieżyczkę. A, a nawet bardzo, bardziej niż e, chyba. E, tutaj chwila, ja, jakaś mała ta, e, ma, mała, ma, mała, mała podziałka. E, szybko rozwal, oj dobra, dobra, było, było blisko, żeby, że mogło się stać coś e, złego, bardzo złego. E, szkoda tylko, że nie obroniłem sobie wieży, nie? To jest e, taki mały problem. E, ale tym razem nie popełnię tego błędu, ponieważ już tutaj stawiam golemka, który, e, który będzie brał na siebie e, wszystkie rzeczy oczywiście. E, no i zaraz tutaj jakiegoś Night Witcha damy, żeby pozbyć się tego naszego kolegi. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, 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 kurde. O, szybko jakiś ten, szybciej. E, w ogóle Night Witch pierwsza wyleciała i to jest bardzo zła wiadomość. Ej, to jest super zła wiadomość, e, bo nasza wieża, no praktycznie już nie żyje. E, no i tak troszeczkę chyba zlamiłem, mam takie wrażenie, że mogę to przegrać przez moją maluteńką głupotkę oczywiście. E, no i to przez nic więcej tak naprawdę, tylko przez moją e, własną głupotę. E, ale jestem dobrej myśli, tutaj jakieś nietoperki e, wziąć, tutaj jakieś strzałki, żeby się pozbyć naszego kolegi. E, I tak naprawdę zastanawiam się, czy robić wyścig, e, właśnie coś, coś tego typu. E, bierzemy oczywiście naszego e, naszego tutaj kolegę. O, pożało-, pożałowałem e, i prawdopodobnie przegram to. I prawdopodobnie to przegram, bo pożało-, pożałowałem e, właśnie. Przegrałem przez moją głupotę. No dobra, trudno, czasami się tak zdarza. E, jak widzicie, nie będę po prostu e, szczerzy, jeśli bym to montował, to mógłbym to wyciąć i tego by nie było, ale też chcę wam pokazać mniej więcej, jakie ja tutaj głupotki też potrafię zrobić. No jestem coraz dalej od bycia na tej dziesiątej arenie, ja już tam byłem, znaczy nie byłem, że mi się wyświetliło, że jestem, e, ale... Ale jakby to powiedzieć, już jeden mecz zagrałem i dostałem po dupie, po prostu, no nie oszukujmy się. Źle zrobiłem z tamtą wieżą, bo zamiast maga mogłem wziąć Night Witcherkę, no nie? I e, ja wiem, że jak się Night Witcherkę sklonuje, e, to, to jest, to jest coś O P, O P ścierwo to jest po prostu, zwłaszcza z golemami. E, no nie zrobiłem tego, mówi się trudno, czasami się tak zdarza. E, Okej, widzę, że dwie łucznik, dwie włócznikerski tutaj się nam e, robią, no niech nasz e, tutaj golem pójdzie, dobra, my lecimy w ten sposób i gdzieś tu z tyłu wystawiamy oczywiście już e, nietoperki. E, oj, bardzo, bardzo źle, nie podoba mi się e, to, co tutaj się wyprawia. E, chyba że jakąś Night Witcherkę, nie, to, to nie ma sensu, bardzo dobrze, że nie wystawiłem tej Night Witcherki, e, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Poczekajmy na ruch naszego przeciwnika oczywiście. Mamy Night Witcherkę, mamy klona, mamy golema za następną kartę. No i właśnie dlatego chciałbym poczekać, aż on coś zrobi, żeby zrobić to w ten właśnie oto sposób. Okej. Okej, tutaj możemy wylecieć już golemem. Tutaj wylatujemy golemem i za chwileczkę za nim wyślemy Night Witcha. Oj, bardzo dobrze, że nic nie zrobiłem. E, ale oj, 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 ten golem przesuwa. Ten golem przesuwa tego kolegę, nie? Oj, aj, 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 będzie bardzo, bardzo złe to. E, nie wiem, skopiujmy to sobie może i to będzie jakoś sensownie. Nie, to było bezsensowne, come on! Ej, to się robi naprawdę takie, no dwa na dziesięć bym powiedział, nie? E, dajmy tutaj maga jakiegoś. Dajmy tutaj maga. Eee, kurde, ten budynek, nie? Ten budynek mnie strasznie e, dobija. Strasznie mnie on dobija, ponieważ e, on wystawia ten budynek i... O, bandytka, no oczywiście, nie? Ba- bandytka jest strasznie, e, że tak powiem, no niefajna, zwłaszcza że ona bije mocno. Ej, ona naprawdę mocno bije. I to mnie boli. Dobra, dajemy sobie golemka. Słuchajcie, dajemy sobie golemka. E, za golemkiem z-, poleci Night Witchka jakaś. Za golemkiem leci Night Witch. E, tutaj wystawiamy bacy, żeby się pozbyć tego kolegi. E, okej.
E, polećmy w, w, ten, w, te, w ten sposób tutaj. I, i tak. I poczekajmy. I poczekajmy właśnie na ten moment, żeby tu sobie s-, e, powiększyć naszą, powie-, powiedzmy, armię. E, Night Witcherka kolejna niech poleci sobie. E, I za chwileczkę wystawiamy kolejnego, e, golema, który w razie czego nie ma w razie czego, po prostu wygraliśmy, więc bardzo, bardzo fajnie. Mamy szóstą minutę odcinka, siódmą minutę odcinka, więc to, na co wszyscy czekali. Legendary Chest, zobaczmy, co z niego wypadnie. Mam nadzieję, że to, co będę chciał i... Hmm. Nie no, super, fajnie, hu. Na, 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 naprawdę, naprawdę legenda, której w sumie no najmniej chcę. Tak naprawdę to jest jedna z legend, których nie potrzebuję. Mi wypadła. No dobra, ulepszmy ją, skoro mamy, to sobie ją ulepszmy, ale... Ale nie jestem z niej zachwycony. Wolałbym już Lava Hunta, Ice Wizarda, Night Witcherkę. Jestem zawiedziony. Jestem... Jestem bardzo, bardzo, bardzo skonfuzowany. E, jest, jest mi troszeczkę <laughs> smutno. E, no coś, a właśnie, jeśli chodzi o Halo, to pay to win! Kupiłem skrzynkę pay to win! O, Hades, ty pieprzony pay to winie! Eee. Dzień dobry, jestem pieprzonym pay to winem. E, mam nadzieję, że wam się podobają, jak otwieram skrzynki i wydaję pieniądze. Ale jestem pay to winem, pamiętajcie. E, no nie. To jest już tak mało fajne, ponieważ nie mam jak się go pozbyć. E, a Night, a jakbym tam maga dał, to byłoby lepiej oczywiście. E, Okej, ale nie, dobra, to znaczy, hmm, nie, nie mam Night Clona w sumie. A jego, je, jego jak to się nazywa? Jego kula ognia zdejmuje moi, moich, moich prawie na hita. Dobrze, że nie na hita, tylko że prawie. E, pozbądźmy się tego koleżki. E, I czekam, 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 czekam na jakiś ruch z jego strony. No nie, nie robi się tak, to był tak dobry pomysł. On, on, on nie, nie było prawa, że się nie uda, a jednak się nie udało, nie? Okej, widzę, że szkieletki mi poszły zapem niestety, to jest bardzo zła wiadomość, ponieważ dostaniemy parę ciosków na e, klatę niestety. Ale patrzcie, znów jest budynek, nie? I założyłem, że chyba coraz częściej grają na tych poziomach e, z budynkami niestety. I to może być mały problem, że powinienem chyba pomyśleć na, od, nad upgrade'em tej talii, w sensie, e, żeby coś, co niszczy mi tę budowlę, e, że to byłoby fajne.
Stawiam golema w przeciwnym, e, w przeciwnym rogu w takim razie, bo to e, jakby to powiedzieć najmniej sensu ma. E, jakiś Inferno Dragon z mojej strony poleci, żeby powstrzymać go przed puszowaniem e, wieży. No i tym razem, e, chociaż ej, nie powinno chyba go za bardzo złapać, tak mi się wydaje. W sensie golem nie powinien złapać tej budowli, a jednak łapie ją, co ciekawe. Co ciekawe, <laughs> może nie trafił tym, ale labus, ale labus, a, a dobra. Dobra, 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 szybko. Aj! W sensie, no bardzo dobry pomysł był, ej, no serio, pomysł był super. A, i to było useless, totalnie to było bezsensowne, ponieważ e, on robi takie niefajne myki. Tutaj pójdzie zap oczywiście. E, ja sobie zdaję sprawę, nie, nawet nie pójdzie zap, bo nie ma sensu to z jego strony, okej. Okay. Będzie remis albo ja przegram, tak bym obstawiał. E, tak bym obstawiał jedną z tych rzeczy. E, jeszcze jedną kulę ognia wystarczy, że puścisz, dziękuję. E, wyle, wylatujemy z kolejnym golemem, okej, czyli widzę, że podobnie zadziałaliśmy tutaj sobie. Um, nie wiem, jakieś bac gdzieś muszę po prostu wypuścić tak o sobie, żeby móc walnąć Inferno Dragona. E, a tutaj z kolei za nim Wizarda, za naszym golemem. Za naszym golemem bijemy tego. Dobra, możemy teraz walnąć e, w ten sposób sobie właśnie. Oj, no ładnie, ładnie dosyć. Ładna kontra przeciwko e, mnie. Wystawiamy kolejnego golema. Nie dajemy mu spokoju po prostu, jeśli chodzi e, pod tym aspektem. E, bo to, to, to nie o to nam chodzi. A i wystawił kolejnego grave, graveyard, tak? To się tak chyba nazywało. E, no kurde, będzie ciężko coś z tego ugrać, tak szczerze mówiąc. E, ale próbujemy, próbujemy coś ugrywać. E, standardowo, okej, widzę, że tu poleciał jakiś restarcik. Oj, boję się, boję się, że to jednak ja przegram przez małe, e, przez małe faile. I to, no dobra, bardzo małe faile. Nie no, dobra, może nawet nie małe faile. E, ale e, bi bicie tutaj tego smoczka. E, e, three, two, one, nie, nie, przegrałem. Przegrałem, nie wierzę w to. Ej, słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, nie? E, i... No dobra, zastanówmy się. Zastanówmy się, musimy się zastanowić. Ej, a może serio użyjmy tego? Skoro nam wyleciała, to czemu by nie? Ej, no ja spadam, nie? A kurde, ja specjalnie jakby zostawiłem tam sobie tyci, tyci punktów do bicia na odcinek, nie? Eee, I przegrywam to cały czas, hech. Ech, widzę, że nigdy się nie nauczę, nie? Dobra, zobaczymy z Graveyardem po prostu, no jak to zadziała sobie.
A, to, to super. Aha, to jeszcze lepiej, hej. A... Dobra, to tutaj dajmy tak. Czemu poleciałeś na maga? Nie miałeś właśnie, no, to, tak, tak miałeś zrobić. Dobra. E, jakiś taktyczny Inferno Dragon. Oj, się zaczęło niebezpiecznie nawet bym powiedział. E, ale dobra, jest, okej. I patrzcie, teraz robimy to w ten sposób. E, I... Ej, to nawet miało jakiś tam sens w miarę, nie? To jest najlepsze. No i teraz sobie sklonujmy to wszystko, czemu by nie? E, no ale okej, trafiłem na słabszego gracza po prostu, czy coś takiego, więc zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. E, ale no trafiłem na słabszego gracza na pewno, to, to trzeba, e, tego się nie bójmy powiedzieć. Mam, e, nie mam miejsca na skrzynki, to Silver Chesta możemy sobie na szybko otworzyć. Jakbyśmy wygrali rundkę, to jeszcze Crown Chesta byśmy otworzyli. E, golemik jest na posterunku oczywiście, w sensie, bo jak już ten, jak już e, golem będzie tankował, to ten graveyard nie jest w sumie takim złym, e, graveyard, tak to się nazywa, nie? E, to nie jest już jeszcze a, już tak aż takim złym pomysłem, nie? Czy strzałki cię zdejmą na hitka? Zdejmą cię na hitka, bardzo dobrze. Nienawidzę tej legendy, a sam nie umiem nią grać, nie? E, aha, okej. Dobra, czyli bierzemy Wizarda z tyłu. Bierzemy Wizardzixa z tyłu po prostu. E, no i Graveyard zaraz będzie się szykował do e, użycia, ale... O. O, bardzo, bardzo źle, że tak powiem, nawet, bo e, się skupili na Inferno Towerze, a nie na... Hmm. Dobra, dajmy tutaj Night Witcha, jakąś armię szkieletów, e, która po prostu tam poleci, czy coś takiego. E, aha, no i tak, ty, ty będziesz lazła do niego, nie wiadomo czemu będziesz lazła do tego typka. A, no nie. Te szkieletki, nie? Ej, te szkieletki są naprawdę uciążliwe, powiem wam, strasznie. Chociaż żeby dobrze, że nie, nie rzucił kamieniem, nie? Chociaż nie rzucił kamieniem. E, spróbujmy jeszcze raz. Jeszcze raz będzie trzeba spróbować, tylko że teraz trzeba wymyśleć coś. E, właśnie, no ja nie mam nic, co by mogło zdejmować. Aha, no i tak za bardzo nic ci nie zrobię. No właśnie, nic nie zrobię na tego kolegę tutaj. E, teoretycznie powinienem to wystawić, ch- chyba że nie spuszuję. E, to, to, to była głupota, co ja zrobiłem w tym momencie, naprawdę. I to duża, duża głupota. E, dobra, robimy to w ten sposób. Robimy jeszcze e, w, taki, w takim razie coś takiego.
E, robimy to w ten sposób. I aha, no nie! Nie, nie robi się tak. Ej, nie myślę kompletnie, w sensie e, nie obroniłem tej wieży. Mógłbym mieć o wiele, o wiele więcej tej wieży, jeśli chodzi o e, życie jej, nie? A tak naprawdę, no... No po prostu zjebałem, no nie, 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 nie bójmy się tego słowa powiedzieć, że zjebałem za przeproszeniem. E, I to mnie boli, to będzie mnie bolało bardzo długo. Właśnie, zwłaszcza dlatego, o widzicie? I takie hej, eh. Okej, jakiś graveyard tutaj niech poleci. Aaaa, kurde, nie robi się tak, ziomek. Zepsułem, byłem zbytnio, nie wiem jak to nazwać, zbytnio roztargniony, cokolwiek, nie? Yy, pff, więc no co, moi drodzy, słuchajcie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, troszeczkę gorszy, ale otworzyliśmy Legendary Chesta, z którego nie wypadło nic najlepszego, ale ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się do kolejnych odcinków, łapa w górę, jeśli wam się odcinek spodobał, trzymajcie się, no i cześć.